Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i witamy Was w wielkanocnym odcinku.
I Przemek, Przemo, Przemek. Kawy, rozmówek, planszówek, jajek, białej, z chrzanem.
Ups, możliwe. Chociaż jest teoretycznie, jak to wrzucamy, sobota, gdy wy to oglądacie, nie wiemy. Ja nie wiem teraz, przyznam szczerze, dokładnie jakie tam te wszystkie przygotowania wyglądają, czy tu już macie domy posprzątane, czy jeszcze nie, czy już jest jarzynowa zrobiona, czy jeszcze nie.
Mhm. Jarzynowa?
No waży taka, no ta sałatka, no.
Sałatka. A myślałem, że zupa. Dobra.
Nie, sałatka.
Mhm. Mhm.
Uff, Przemo, proszę cię. Więc w tym odcinku dzisiejszym wielkanocnym opowiemy wam o paru grach.
Tak.
I tak mamy Sherlock Kryminalna Układanka, mamy Dominion druga edycja i mamy Park Sawanna.
Mhm.
I na sam koniec zostawiamy Park Sawanna, który wygląda jak taka gra lightowa, trochę niepozorna, taka trochę
Wygląda trochę jak taka duża seria pierwszej gry.
do...
Łukasz, pierwsza gra.
Jaka wystawka!
Yikes.
Wspominałem już o tym, że jest nowa gra mojego autora Miał Hałkwa, jest już dostępna do sprzedaży, czy nie wspominałem?
Jak ona się nazywa? Mm. No właśnie, jest czy nie?
No jest już właśnie, no aha, no.
Jest. A, ale też można w konkursie wtórnym wygrać, ale też można sobie zdobyć, bo ona nie jest droga, prawda?
Nie, no, lepiej kupić sobie.
I to nawet tacy starsi z młodszymi mogą zagrać, słyszałem, ze zwierzęta, fajnie.
Przemo, jaka wystawka. Ja myślałem, że będą się dwoić i troić to ze sprzedażą.
Łukasz.
Nie, żartuję oczywiście. Wspominam, tydzień temu mówiliśmy o Miał Hałkwa, sprawdźcie, nowa gra dla dzieci, którą miałem przyjemność zaprojektować.
Tak.
Wracając do Park Sawanna, to nie jest...
Tak.
To ta gra jest niepozorna i tak naprawdę ona może trochę paść ofiarą tego, jak wygląda.
Mhm.
Że Park Sawanna, takie słodziutkie zwierzątka.
Tak.
I to trochę dobrze, jak to się kupi pod granie rodzinne. Ale to nie jest tylko granie rodzinne. To jest taki pazur, o którego się nie spodziewałem.
Tam coś jest więcej. Tak. Tam jest, to jest rodzina z dwoma plusami. Tak.
Przemku, czy mamy jakieś komentarze od naszych widzów? I jak nie, to mamy.
Mamy oczywiście, mamy konkurs wtórny, wszystko jest.
Mamy konkurs wtórny?
Mamy konkurs wtórny.
To ja się wetnę. Mogę się wciąć?
Możesz się wciąć.
Słuchajcie, Dominion, nie będziemy robili pełnej recenzji Dominiona.
Tak.
Zasadniczo jest to druga edycja, w której mówiliśmy już dużo.
Chyba dlatego też, że już mówiliśmy o nim wcześniej.
Jest to gra, w której mamy to samo co w podstawce, ale mamy zmienione 6 zestawów starych zastąpionych nowymi.
Mhm.
Jeden jest dodany. Mamy też nowe ilustracje. To są te zmiany, które są tutaj.
Mhm. Mhm.
Mamy nową ilustrację okładkową, część kart też ma nową ilustrację.
Mhm.
Jeśli się nie mylę, część, ale jeśli wszystkie, to przepraszam.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że nie. Chociaż nie dam sobie ręki uciąć. Już nie pamiętam dokładnie wszystkich ilustracji z Dominiona. I teraz trzy zdania o Dominionie. Dominion jest to deck building taki klasyczny. Taki najbardziej klasyczny z klasycznych.
Tak.
Gdzie rozkładamy na stole 10 talii, one mogą być dowolnie losowe, ale mamy pewne układy w grze zaproponowane i mamy podstawową talię, gdzie mamy pieniądze i punkty i kupujemy karty.
Mhm. Tak.
I kupujemy karty po to, żeby robić akcje, żeby kupować więcej i więcej i więcej punktów i sobie taki ten nasz silnik deku zbudować. Więc to nie jest pierwszy deck building w historii gier planszowych, z tego co wiem, ale taki pierwszy taki, który tak mocno wszedł i na podstawie tej gry później tacy twórcy jak, prawda, jacy twórcy, gdzie był deck building?
Mhm. Taki mocny, no.
Takie gry jak Wiedźmin Stary Świat na przykład czerpią.
To prawda, to akurat zacna gra.
No, jeszcze nie ma, ale też można się zainteresować. Ale nie o tym chciałem powiedzieć, tylko o Dominionie. O tym, że warto, naprawdę warto się zainteresować tą grą.
Taka legenda, chcesz powiedzieć.
Także ta gra?
To, no.
Trochę to jest. Troszeczkę to jest. Są takie gry jak, wiesz, wsiąść do pociągu, prawda? Troszkę Splendor wszedł też w taką pozycję.
Tak.
No i myślę, że Dominion też jest wśród tych gier.
Mhm.
I taka gra, że wiadomo, teraz jest za późno, żebyście zabrali to ze sobą na świąteczny wyjazd, bo już na nim jesteście, albo jak jeszcze na niego jedziecie, to i tak jest wolne w poniedziałek, więc kurier nic nie przywiezie.
Tak. Mhm. Ale jest spora szansa, że macie Dominiona w domu po prostu, bo to jest aż taki klasyk, że go wiele osób po prostu ma.
I warto przy okazji drugiej edycji, ten, jeśli macie pierwszą, to zetrzeć kurz i zagrać, a jak nie macie, to teraz się zainteresować tą drugą edycją właśnie.
Mhm.
Bardzo fajna gra deck buildingowa. I, bo chciałem się wciąć i powiedzieć Ci o tym, że konkurs wtórny zorganizowałem sobie sam, bo Ty masz jakieś tam, masz swoje z komentarzami, a ja zorganizowałem sobie sam na Instagramie moim.
No właśnie. Tak, tak. O, i to koniec informacji, tak?
No, w sensie, ja nie wiem, czy można jeszcze wziąć w nim udział, ale może, że
A bo on jest taki wtórny, że on się teraz ogłasza, że on już się odbył i skończył.
on już zaczął się na pewno.
On się już zaczął i może skończył. Nie wiadomo.
No, ja jestem
Bardzo wtórny. Pytanie jakieś coś powiesz, czy nic?
jakie było w tym konkursie?
No.
No, zobaczymy.
No to tak, zobaczymy, to zobaczymy. Dobrze. Mariusz pisze, że wiosna idzie i robi się coraz cieplej, chociaż jakoś tak zimnawo ostatnio ta wiosna nam tutaj nie pozwala się wygrzać, ale pyta, czy jakieś gry polowe na biwak polecamy. Ja bym chciał powiedzieć, że ja polecam Spikeball.
O!
Jest to gra typu Garden Games.
Czy on się pytał o grę planszową, czy grę...
Gry polowe, w cudzysłowie, które się sprawdzą na biwakach. Więc nie wiem, czy on o to pytał, ale to chciałbym zaproponować.
To ja dam planszówkę, ale ty za Spikeball. Ja też jestem...
Która jest, tak, jest to gra właśnie typu Garden Games, którą możemy rozstawić na trawce, na piasku, czy po prostu...
Coś takiego jak frisbee czy bule, ale...
Tak, ale dużo bardziej competitive i w Stanach są mistrzostwa Spikeball i to bardzo fajnie działa.
Jak tylko mistrzostwa Spikeball pojawią się w Polsce, to biorę w nich udział.
Ze mną w zespole?
Właśnie chciałem z Szymonem, no ale tak mi podałeś teraz rękę, to ci podałem rękę.
Ale już no, <laughs> także widzisz. Ale jestem dobry w Spikeball.
Jesteś dobry w Spikeball.
Gram ciałem. <laughs>
To prawda, nie zaprzeczam.
O.
Ale...
Ale ja wiem, wolałbyś Szymona, bo to twój brat.
Brat, rodzina.
Brat, rodzina.
No, ja muszę Przemo.
Ja rozumiem, ja to rozumiem. Dobrze. Matt pyta, dlaczego na wielu kanałach planszówkowych
A, przepraszam. Aha, no mów, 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 przepraszam.
pojawiają się w tym samym czasie recenzje tych samych gier. Jak to działa? Czy jest jakaś zmowa?
Tak. Mhm.
Na czym ona polega?
No mamy na Facebooku taki czat i tam piszemy do siebie, co teraz recenzujemy w tym tygodniu.
No.
I ktoś tam wrzuca coś i... <laughs>
Ja po prostu jak gra jest wydawana, no to wydawnictwo rozsyła te gry do recenzentów w tym samym czasie, no bo chcemy jakby powiedzieć o tej grze, tak.
Nie. W tym samym momencie. I szybko recenzenci siadają, szybko chcemy być pierwsi, kto pierwszy, ten lepszy.
Kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy. Mhm. To prawda.
Ale jest podcast Gradanie, który rzadko jest pierwszy, ale zawsze analitycznie mocno.
Czyli to wcale nie chodzi o to, żeby być pierwszym.
Ale czasami zdarza się embargo, to znaczy zdarza się tak, że mam grę dzisiaj, ale ona dopiero za miesiąc może się pojawić, no to na pewno bardzo dużo osób zdąży ją ograć i wtedy rzeczywiście w jednym momencie coś wejdzie, prawda?
Tak. Tak. Mhm. Mhm.
Nawet, ba, jak my mieliśmy przed jakby kampanię informacyjną przed Kickstarterem czy Wiedźmina, to jeszcze zanim ogłosiliśmy, że to Wiedźmin, to ja już grałem z ludźmi w tą grę, więc oni mieli coś i mówię, musicie poczekać do wtedy, albo na przykład, albo poczekać musicie do Kickstartera, więc czasami wydawca po prostu się umawia i pyta, czy to jest okej dla ciebie, twórco, albo mówi, że tak musi być i ten twórca YouTube'owy recenzent zgadza lub nie zgadza.
Mhm. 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 Tak. Tak. No jakby trzeba powiedzieć, że recenzje służą temu, żebyście wy mogli zobaczyć, co w tej grze się znajduje teraz i zawsze już, jak ten filmik będzie, ale w dużej mierze on pokazuje gry, które się na rynku pojawiają po prostu, nie?
Tak.
Dlatego to jest...
I też dodatkowo wiecie, że pojawiło się Sherlock, Kryminalna Układanka, Park Sawanna, Dominion druga edycja, Miał Hał Kwa.
Tak. My jak dzisiaj mówimy, tak, mówimy o... Dokładnie, mówimy o Dominionie nie dlatego, że teraz nam się o nim przypomniało, tylko po prostu akurat wydał, no pojawił się.
Tak, tylko on się po prostu pojawił.
Artur tak szybko pyta, czy coś ciekawego ostatnio na Netflixie, jakaś polecanka?
Nie mam czasu niestety ostatnio.
Ja też nie mam, ale widziałem tylko zajawkę filmu, w sensie dokumentalnego takiego serialu, kilka odcinek cukierniczego, w którym robi się torty, które przypominają jakieś przedmioty i nagle się odkrywa kilka naraz i ty musisz zgadnąć, który to jest tort, a który to jest faktycznie nie tort i oni później jako sprawdzenie kroją to i to są albo, wiesz, plastikowe kubeczki, albo faktycznie ciasto.
A, widziałem.
Świetny pomysł.
Uwaga, bardzo dobry pomysł, bo mi się pojawia na social mediach czasami, wiesz, jakieś tam takie filmiki typu 5-minutowe crafty, czy coś tam, prawda?
Tak. Mhm. Mhm.
No i tam czasami są te torty w kształcie krzesła i stwierdziłem, dobre to by było, że jest nie wiadomo które i to jest taki program.
Tak. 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 No, ale to ja mam coś lepszego dla ciebie, Łukasz. Jest film, gdzie jest kilku stolarzy i takich majsterkowiczów złote rączki i oglądają filmiki od dzieci, które mają marzenia, co by chciały, jaką zabawkę wybudować i oni to analizują i faktycznie to robią.
Mhm. I to istnieje gdzie?
Ja takie abstrakcyjne pomysły dzieci.
To gdzieś w sieci istnieje, tak?
Tak, w sieci, na Netflixie, tak.
Nie na Netflixie. Na Netflixie, tak?
Tak. Jest gościu, wielka stodoła, frezarki i tak dalej.
Jak to się nazywa?
Jak to się nazywa?
Zmajsterkuj mi marzenia.
Nie wiem, ale jak to wpiszesz w Netflixie, to może cię algorytm złapie. To jeżeli chodzi o polecanki. Ktoś napisze, Julia, że chciałaby zobaczyć pełen dzbanek Skittlesów. My też.
A, żeby...
Także Julia, śmiało, wysyłaj.
Można wysłać Skittlesy na nasz adres, który kiedyś podawaliśmy.
Chcielibyśmy. Można. Tak. Q&A Wiedźmin.
Możemy podać też teraz.
Q&A Wiedźmin, Łukasz. Kilka pytań do ciebie.
Uff, dobrze.
Jak się z tym czujesz, zwłaszcza ty, twórca Wiedźmina Stary Świat, że powstaje Wiedźmin 4?
Tak. Jak się...
Aż ci uszy się podniosły do góry. Z mojej perspektywy to widać.
No, jak ja się z tym czuję?
No.
Cieszę się.
Tak.
Wiedźmin jest bardzo dobrą grą. Coś już tam słyszałem o tym Wiedźminie 4 nawet.
Grałeś w trójkę?
Oczywiście.
I podobało ci się?
Tak.
Kogo widzisz jako grywalną postać? Ciri, Vesemira czy jakaś nowa postać, jeżeli chodzi o czwórkę? Czy nie możesz powiedzieć? Pomidor?
Pomidor.
<laughs> Albo to kolejne pytanie. Jak Łukasz był w CD Projekt, to czy widział, jak tworzą Wiedźmina przez szybę? <laughs> I czy nam możesz coś powiedzieć i nikomu nie zdradzą? Oni obiecują, że nikomu nie powiedzą. Jak mysz pod masą.
To jest dosyć duży pomidor też.
No, to jest dosyć duży pomidor. No słuchajcie, próbowałem, próbowałem, żeby później nie było, że nie.
Że nie próbowałeś.
Tak, dokładnie. A przepraszam, bo tu się coś... Co tu?
Mhm. Co, mamy konkurs wtórny twój, Przemo?
Tak, oczywiście mamy.
Oprócz mojego dominionowego.
W sensie nie miałem za bardzo wpływu, czuję, że nie miałem za bardzo wpływu, jaki to będzie konkurs wtórny, ponieważ on sam powstał.
No. Okej.
Po prostu Tomek nieoficjalnie stworzył konkurs wtórny pod tytułem Strzel, jaki będzie wynik Polska-Szwecja.
No.
Ten mecz już był jakiś czas temu i najbliżej była Kasia 2-1. 11 osób tam komentowało, były różne obstawianki.
Czyli Tomek odpalił konkurs i Kasia była najbliżej, bo dała 2-1 dla Polski, czyli reszta negatywnie obstawiała.
Tak. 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 Tak.
I Kasia wygrywa. Fajnie.
Tak, a wiesz, moja pierwsza emocja była taka, to nie <laughs> będzie konkurs wtórny, albo nagródźmy tego, kto był najdalej.
Aha, bo jesteś na nie.
Wiesz, wszystko odwrócić do kart, Tomek wygrywa.
Odwrócić, ale...
Ale nie, ostatecznie mówię dzisiaj tak, posłucham się, będę grzeczny i wygrywa Kasia.
Nie, wygrywa Kasia. Tak świątecznie, wielkanocnie.
Tak. Poczekaj, ostatnie pytanie, już przechodzimy, o Batmanie, żebyś się wypowiedział nowym.
Mhm.
Tak, nie, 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 aż tak?
Oha. Pierwsze 40 minut 10, mega, 10 na 10, 9 na 10.
Mhm.
Ja siedziałem w kinie i myślałem, wow, ale dobry film. I potem im dalej w las, tym już...
Tak. Tak. Czyli wciąż Mroczny Rycerz, ale są inne Batmany, które są gorsze od tego.
Tak. Tak.
Ale wciąż Joker wyżej na przykład.
No, tak, bo Joker...
Joker był fajny bardzo też.
Tutaj na początku tego Batmana nowego jest trochę tak jak w Jokerze, czyli film o człowieku, a nie o taki superbohaterski typowy, ale im dalej w las w tym Batmanie, tym bliżej było do takiego Superbohaterskiego, ale pod tym negatywnym znaczeniu.
Mhm. Tak, tak. Tak. Tak.
Jak nie wiem, czy to ma sens, co ja mówię, ale...
No, w sensie ja miałem różne myśli, ale też na przykład tak, byłem z żoną w kinie, zostawiliśmy u teściów.
Oglądałeś Batmana nowego? O.
No i ostatecznie miałem coś takiego, że jak połączyć Batman z Supermanem, którzy walczą, i tutaj Batman, który walczy z jakimiś takimi zwierzchimi rzeziemieszkami, jak to się mówi.
Mhm. No. No nie, no. No to... A o tym nie myślałem. Ja myślałem o tym, że jest film o detektywie.
No.
Dobra, bo...
No, w każdym razie to tyle o Batmanie. A pamiętasz, jak mówiłem, że to jest ostatnie pytanie?
No.
To żartowałem, bo teraz jest ostatnie.
O. Dobra.
To tak żeby cię złapać. Co ty myślisz, Łukasz, o cenie Brzdęk Legacy? Bo ludzie mówią, że za dużo, albo że okej, albo że to jest Legacy, więc może tyle kosztować, bo to będzie, wiesz, się otwierało i grało długo.
A ja nie wiem, jaka jest cena, przepraszam.
Kilkaset złotych. <laughs> Nie wiem, czy ci pomogłem.
<laughs> Nie, nie wiem.
Chyba w promocyjnej jest 300 coś, a chyba docelowo 500 coś. Nie chcę skłamać.
A, no to nie wiem, nie mam zdania.
Ciężko stwierdzić, nie?
Jak zwykle.
Ja też nie sugerujcie się mną, bo nie wiadomo, jakie by tam były pieniądze, ja bym to kupił po prostu.
Tak?
W sensie, szczególnie, że sprawdzaliśmy już na kanale, mówiliśmy o tym, więc ja nie...
Mhm. Aha, i wiesz, nie kupujesz kota w worku, tylko wiesz, że to będzie coś...
Tak, no w sensie, no więc ja okej, ja może teraz pomagam i mówię, że nie patrzcie na cenę, ale ja nie jestem obiektywny, bo ja po prostu wydałbym pieniądze na, ale no okej, jakby powiedzieli tysiaka, to bym powiedział może,
Mhm, mhm. <laughs>
że przemyślę. <laughs> Dobra, nie, bo Lukron zaraz podniesie ceny. Jest okej, jest okej.
Nie podnoście Przemkowi ceny. Sherlock, kryminalna układanka. Przemek, jak się gra w tą grę, która jest, no, oparta o serial BBC?
Tak.
Ewidentnie ciężko to ukryć, prawda?
Obejrzałeś serial trochę?
Chyba widziałem tylko jeden odcinek.
Ostatnio mówili, że 2 sezony.
Nie.
To coś innego.
Może.
Ja to też chyba obejrzałem tak, wiesz, tak trochę.
No.
Ostatecznie bardzo oparty jest do tego stopnia, że po prostu karty to są kadry z filmu.
Tak.
Więc jeżeli jesteście fanami...
No mamy tutaj, prawda, Froda, Bagginsa i Benedikta, ten, Cumbersteina.
Tak. Tak. Więc gra bardzo prosta. Na początku wybierzemy sobie z dwóch kart jedną kartę takiego projektu.
Mhm.
Nomenklatury się tutaj nie będę trzymał, ale w swojej turze oczywiście tu musimy...
Mhm. To jest śledztwo, prowadzimy śledztwo.
Tak.
To jest kryminalna układanka.
Tak, musimy mieć jeszcze tutaj karty wyłożone, tak żeby się trzymać czegoś.
Mhm. Mhm.
Więc wyłóżmy sobie. No i na tych kartach właśnie głównie widzimy kadry z filmu, różne. One nie mają jakiegoś większego znaczenia, jeżeli chodzi o grę, ale jeżeli ktoś lubi, no to myślę, że to jest ciekawy smaczek. No i karty mają...
Tak, że skojarzy sobie, a to się wtedy stało, ale
Tak, a ten odcinek, ten sezon to się... nie?
na tym, tak to mniej więcej można sobie tu połączyć ten temat.
Tak.
Chociaż tematycznie jest to teoretycznie, że robimy układankę, która w pewnym sensie udaje śledztwo, tak można powiedzieć.
To prawda.
No ale zasady.
W swojej turze wybieram sobie jedną lokalizację i dobieram dowolną kombinację dwóch rzeczy, czyli albo taką lupkę, są trzy rodzaje lupek, albo po prostu kartę.
Mhm. Mhm.
Więc ja sobie wezmę Kartę i lupkę.
Mhm.
No i zasadniczo, jeżeli mi pasuje połączenie tego tropu z moją kartą, no to mogę to od razu połączyć.
Mhm.
Musi się zgadzać symbol, akurat tak wziąłem, że się nie zgadza, więc słuchajcie, wezmę coś na szybko innego.
Ja wziąłem, że się zgadza, patrz. U góry mam niebieski i żółty symbol.
O, no to Łukasz. Mhm.
I tu ta karta na dole ma niebieski, łączą się, no ale muszę po środku wrzucić w to niebieską lupę i mam połączenie, ale żeby zrealizować tę moją misję główną, rozwikłać tą kryminalną zagadkę, no to muszę jeszcze u góry osiągnąć żółty symbol gdzieś, czyli gdzieś tam musi być żółte połączenie, czyli karty nie tylko są tu i teraz, ale też myślę o łańcuchu pewnym, prawda?
Tak. Mhm. Tak. Mhm. No właśnie i zasadniczo ten łańcuch działa w ten sposób, że tutaj musiałbyś mieć najlepiej żółty symbol, który z tego wychodzi i wtedy tutaj możesz dać żółtą kartą, więc to nie jest tak, że wszystko się ze wszystkim łączy, trzeba tutaj trochę pomyśleć.
Dokładnie tak. Tak.
Karty, które się łączą bezpośrednio, dają też dodatkowe punkty, jeżeli dają.
Mhm.
<clears throat> No i gramy tak szybko, znaczy gramy do tego czasu, aż ktoś zdobędzie 9 punktów, wtedy każdy ma jeszcze jeden ruch i koniec gry, więc gramy, dobieramy otwarte karty, otwarte symbole, próbujemy to jak najlepiej połączyć z misjami, które dostajemy.
Mhm. Mhm.
No i tyle. I tak naprawdę tak to wygląda.
Tak, no to jest taka logiczna układanka, tak to można nazwać.
Dokładnie.
Kryminalna w tym sensie, że temat jest tu kryminalny, no ale to nie ma co tutaj tej gry kojarzyć z detektywem albo Chronicles of Crime, tylko raczej właśnie z grami logicznymi, tak?
Mhm. Tak.
Gdzie po prostu coś się chce ułożyć, zauważyć, pokombinować i jeszcze może czasami dobrać coś trudniejszego, ale zdobyć coś dodatkowego i tak to wygląda i jest to przyjemne.
Mhm. Mhm. Jest to przyjemne, proste, szybkie, sprawne, więc jeżeli lubicie serial, to tym bardziej myślę, że warto na półce mieć.
Mhm. Mhm.
Gra działa i gra się przyjemnie, nie jakoś też banalnie. To myślę, że jest ważne jak na tak prostą grę, nie?
Mhm. Tak, gra jest bardzo prosta, ale jest tutaj coś trzeba tu pokminić, poszukać, poukładać. Tak wygląda Sherlock, a teraz wam pokażemy Park Sawanna. Więc Park Sawanna, tak jak wspomnieliśmy, to jest gra, która wygląda niepozornie, ale ma w sobie tutaj, ma w sobie dużo, ma w sobie sporo myślenia i kombinowania, więc zasady działają w taki sposób, że mamy nasze plansze, na tych planszach mamy rozłożone losowo na określonych pustych polach kafelki zwierząt i będziemy te kafelki zwierząt obracać. Powiedzmy, że rozpoczynam i mówię, bierzemy pojedynczego strusia na przykład. W związku z tym podnosimy wszyscy gracze przy stole ten żeton z pojedynczym strusiem. Obracamy go sobie. No i teraz mamy już go obróconego na nasz kolor i wykładamy go na dowolnym polu. Nie możemy położyć na ogniu i na skale, możemy położyć na trawie albo na drzewie i robią to wszyscy. No i teraz Przemek wybiera coś.
Ja wezmę nosorożca pojedynczego.
Mhm. I znów podnosimy tego nosorożca, kładziemy tam surikatkę, która przypomina nam, że nie możemy w to samo miejsce, gdzie ten żeton był, wystawić go, więc gdzieś indziej musimy wystawić.
No bo jeszcze lepiej.
W związku z tym Jak wybieramy, co sobie podnosimy, to też przy okazji wybieramy to, gdzie będziemy mieli później miejsce puste na jakieś ewentualne kolejne żetony. Czyli moja decyzja wpływa na to, co ja podnoszę, ale też jakie pole odkrywam. I to jest bardzo ważne. I moja decyzja wpływa na wszystkich. I to jest też fajne, no bo ja robię ruch i wszyscy naraz robią ten ruch. I mogę niechcący komuś pomóc, trochę popsuć. To jest też jakby ciekawy mały smaczek. No i na końcu gry, jak już wszystko poukładamy, to najpierw pożary wyrzucają określone zwierzęta. Pojedynczy pożar pojedyncze, podwójny podwójne, potrójny potrójne. Więc jakby możemy sobie coś zaplanować nawet, co wypadnie, co nie wypadnie. Punktują nam odkryte trawy i drzewa, więc możemy przykryć trawy i drzewa, ale jak nie przykryjemy, to mamy punkty. I potem grupy zwierząt. I tu jest cały clue, cały haczyk. Tu jest to moment, gdzie nam się ten mózg zawija, bo grupa zwierząt, szukam grupy najbardziej punktującej i to będzie grupa, gdzie nam mamy połączone kafle, gdzie występują żyrafy, a mamy tu kafle na przykład żyrafa, słoń i nosorożec.
Mhm, mhm.
I teraz chcę przez ten kafel żyrafa, słoń i nosorożec puścić jakąś grupę żyraf, słoni i nosorożców.
Tak.
I sprawdzam liczbę żyraf i mnożę wodopoje w tej grupie. Mogę mieć 1, 2 lub 3, a czasami 0, jak tam żadnego nie dołożę, bo one są w niektórych kaflach.
Mhm.
I chcemy zmaksymalizować te wodopoje z różnymi zwierzętami i grupy, żeby one się tam przecinały, łączyły, ale mamy cały czas ograniczenia i to inni gracze też nam trochę napędzają to, co możemy robić. I na tym polega cała zabawa.
To prawda.
Przemo, jakie twoje wrażenia z Parku Sawanny?
No, bardzo podobnie właśnie go opowiedziałeś, czyli na początku wygląda to bardzo niewinnie, jak taki po prostu hej, to moja ryba, albo jakiś taki...
Tak. O, troszeczkę tak. Zwierzęta, heksy, skacze surykatka, prawda?
Tak. Dokładnie. No, tak.
5 minut i po sprawie.
Natomiast jest tutaj sporo myślenia o różnych rzeczach. I to jest przyjemne myślenie, bo musisz grupować zwierzęta, patrzeć na te wody, patrzeć na pożary, co ci spłonie, patrzeć na to, że na żetonie są różne zwierzęta, więc to fajnie byłoby łączyć w różne rodziny. Też ja nie mam wpływu na wszystko, bo przeciwnicy mają swoje ruchy.
Tak.
Rozumiem, że większą ilość graczy, no to w ogóle już się robi trochę Meksyk.
Jest jeszcze trudniej. Mhm.
Także...
Bo graliśmy z Przemkiem we dwóch, ja też grałem w 4 osoby i skalowanie w tej grze jest takie, że po prostu im więcej osób, tym jest większy Meksyk, tak jak mówisz, w sensie, że tym mniejszą mam kontrolę nad moim ruchem, ale w obu wypadkach chcę zauważyć, że gra polega na tym, żeby sobie szacować prawdopodobieństwo.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Tak.
Czyli dobra, jak ktokolwiek weźmie strusia, to ja na przykład to już chcę mieć miejsce na strusia, bo już robię strusie i to jest miejsce na strusia, więc ja muszę to miejsce sobie odkryć.
Mhm. Mhm.
Więc teraz z tego miejsca coś biorę i mam otwarte miejsce na waszego strusia, w razie czego, gdyby ktoś brał.
Mhm. Tak.
To tylko tak rzucam, że to jest losowe, to co inni wezmą w stosunku do mojej planszy, ale ja dostaję na twarz, dobra, masz strusia, ale mogę przemyśleć, gdzie ten struś miał być.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i to w tej grze ja czuję, że jest bardzo ciasno, ale pozytywnie, w sensie to mnie nie ogranicza, ale powoduje, że wszystko ma znaczenie, ponieważ kafel, który ja dobieram, to po pierwsze ma znaczenie, skąd ja go dobieram i jakie miejsce sobie zwalniam, co będzie się miało wpływ na moje kolejne ruchy, więc trochę muszę myśleć do przodu.
Mhm. Tak.
Myślę o tym, gdzie go położyć i gdzie jest jakiś plan na to, żeby stworzyć jakąś grupę. Myślę sobie, jak to wpłynie na inne zwierzęta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc dużo takiego przyjemnego myślenia, kombinowania i tworzenia właśnie tych grup.
Mhm.
Na początku, tak jak widzieliście, losowo ułożyliśmy sobie zwierzęta, więc tu już taka, pomimo, że mamy dokładnie taki sam zestaw zwierząt, taki sam zestaw kafli, to mamy inaczej je ułożonych, mamy inaczej to ułożone. No i musimy zarządzać tutaj tą losowością, tą niewiedzą, bo jeżeli Łukasz mi powie, że bierze jakieś zwierzę, no to on mi nie powie, gdzie mam go położyć, prawda?
Mhm.
To już ode mnie zależy.
Mhm. Tak.
Więc no, jest tutaj dużo takich właśnie, takiej krótkiej koderki. Czasami mam wrażenie, że już mnie nic nie przykrywa nawet.
No. Jest, naprawdę to jest przyjemne. Przyjemne móżdżenie, które wygląda niepozornie i warto dodać, że ta gra ma warianty. Ma warianty, które trochę utrudniają, ale dla mnie kluczowe jest, że ma wariant dla dzieci.
Mhm.
Gdzie mamy drugą stronę planszy, gdzie nie ma jakby ognia i jest więcej pustych pól i w tym wariancie można po prostu obracamy, kładziemy na pustyni, nie ma punktów za trawy, nie ma punktów za drzewa, nie można położyć tutaj, nie można położyć na skale i liczą się grupy niezależnie od wody.
Mhm. Mhm. Mhm.
I grałem w to z pięciolatkiem Michałem, sześciolatkiem Euniką i dali radę zagrać.
Mhm.
I teraz oczywiście oni robią ruchy sercem. No dobra, dawaj teraz tata słoń. I wszyscy biorą słonia.
Tak. Mhm.
A ja tam myślę, co sobie odkryć, prawda?
Mhm.
Ja, wiadomo, muszę rzucić okiem. Michał, tam łącz słonie, nie? Prawda? Już zdecyduj, gdzie masz słonie. Ale znów te przecięcia się grup, nawet bez wodopojów, w tym wariancie dla dzieci, i tak sprawiają, że mi się dobrze w to gra.
Mhm.
Nawet zaczęliśmy dzisiaj z Przemkiem rozmawiać, czy nie dałoby się może spróbować pomieszać, że ja mam wariant z ogniem i wodopojami jakoś, a oni bez.
Mhm.
No ale to, że się da grać, to znaczy, że to jest gra naprawdę o bardzo, bardzo szerokim spektrum.
Mhm. To prawda.
Szerokim spektrum odbiorcy. No bo ja z tobą i z jakimiś kumplami bez wstydu byśmy w to zagrali.
Mhm. Oczywiście.
I ja z dziećmi albo z rodziną moją bez wstydu w to zagram.
Mhm. Mhm.
I to jest super.
Czy myślisz, że twoje dzieci są w stanie już to tak ogarnąć, żeby grać bez twoich podpowiedzi?
Bym musiał sprawdzić, graliśmy na razie raz tylko.
Mhm. Bo na pudełku jest 8+, ale tak.
Tak. Ale tu mówię, ten wariant dla dzieci zaniża to. I tu dobrze tak zrobili, bo gra jest, de facto jest 8+, ta podstawowa wersja, ale uwaga, może zejść krok w dół
No. Mhm. Mhm. Mhm.
Tak. Ja też myślę, że z tymi limitami wiekowymi czy zaleceniami też jest tak, że jeżeli masz dzieci, które grają w gry planszowe od zawsze z rodzicami i to jest któraś kolejna, no to jest im łatwiej, już nawet abstrahując od poziomu gry, ale jest im łatwiej skupić się na zasadach, zrozumieć, że teraz okej, słuchamy czegoś i za chwilę będzie się coś działo.
Mhm. Mhm. Może być łatwiej. Mhm. No, u mnie z tym skupieniem. Gram od zawsze, ze skupieniem jest różnie, ale wiadomo.
No tak. Jest różnie, ale wiesz, ale jeżeli teraz dziecko siada do pierwszej gry w ogóle w życiu planszowej, to to jest zupełnie coś innego, nie?
Tak. To musi być krótkie. <laughs> Jeśli siada do pierwszej gry, to Przemek, nie zapomnijmy.
Łukasz.
Więc Park Sawanna od Portalu. Naprawdę niepozornie wyglądający tytuł.
Mhm.
Możecie go gdzieś pominąć. Kramer i Kiesling to jest duet, który robił naprawdę już mnóstwo bardzo dobrych gier i ta się w nie wpisuje. Naprawdę jestem zaskoczony, jak bardzo fajna jest ta gra.
I teraz chciałbym powiedzieć, że bardzo chętnie pogram z żoną na święta, ale już są święta, więc ja bardzo chętnie gram teraz z żoną w tą grę.
Aha. Gram.
Przy stole wielkanocnym myślę, że jak najbardziej zwierzątka, nie?
No właśnie, to chciałem powiedzieć, że to jest gra dobra na taki rodzinny wyjazd pod tytułem różne poziomy grania i różne podejście.
Też pasuje. Mhm. Mhm.
Dobra, tam dawaj zebrę. No i wszyscy i tam ktoś robił siebie chaos na swojej planszetce, no ale jego ruch, jego chaotyczny ruch zebra, teraz mówi, dobra, ja muszę tę zebrę gdzieś dać.
Mhm. Mhm. Mm. Tak.
I to też jest smaczek w tej grze, który mi się podoba, że razem, uwaga, wszyscy zebra i wszyscy naraz zebra.
Mhm. Tak. Mhm. Mm.
Prawda? I no, naprawdę fajnie.
To prawda.
Słuchajcie, życzymy wam oczywiście jeszcze teraz potencjalnie tuż przed świętami Wielkiej Nocy dobrego czasu, może rodzinnego, może planszówkowego, przede wszystkim celebracji. My oczywiście z Przemkiem te święta obchodzimy i dla tych, którzy też te święta obchodzą, no to wykorzystajmy ten czas, żeby rzeczywiście obchodzić, że to są święta Wielkiej Nocy. Na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o naszą kawę rozmówki planszówki. Pewnie widzimy się niedługo.
Do zobaczenia.
Hej!
Cześć.